Jak nowo poznana osoba odmieniła twoje życie? Wszystko zaczęło się jesienią, gdy do naszej klasy dołączył nowy uczeń. Adam był niezwykle cichy i zawsze zajmował ostatnią ławkę, rzadko odzywając się do kogokolwiek. Nawet na lekcjach nosił kaptur i zawsze miał przy sobie małego pluszowego misia, którym się bawił. Koledzy wyśmiewali go, że jest dziwny, że pluszaki są dla maluchów, ale ja widziałam, że Adam po prostu czuł się samotny. Pewnego dnia na zajęciach z informatyki jego komputer się zawiesił, a nauczycielka poprosiła mnie o pomoc. Wtedy właśnie zauważyłam, że na pulpicie ma folder zatytułowany Mój mały brat. Zapytałam go o to, a on wyznał, że miał kiedyś brata bliźniaka o imieniu Bartek i to właśnie do niego należał ten miś. Niestety, Bartek chorował na serce i pewnej nocy zmarł we śnie. Od tamtej pory Adam nie lubi spać i nie rozstaje się z misiem, bo to jedyna pamiątka po bracie. Poczułam, że rozumiem go znacznie lepiej. Od tego dnia zaczęliśmy siadać razem na przerwach. Opowiadał mi o wspólnych zabawach w piaskownicy, o tym, jak grali w różne gry i jak zawsze wymyślali własne tajne języki, żeby nikt ich nie rozumiał. A ja słuchałam, bo widziałam, że on po prostu musi się komuś wygadać. Mimo upływu czasu w klasie nadal się z niego naśmiewano. Piotrek raz nawet wyrwał mu misia z ręki i rzucił na podłogę, mówiąc, że to zwykły szajs dla dzieci. Adam wtedy nic nie powiedział, tylko podniósł pluszaka z ziemi, otrzepał go i usiadł z tyłu klasy, tuląc swoją maskotkę. Na ostatniej przerwie poszłam do pani Kasi, naszej wychowawczyni, i opowiedziałam jej wszystko. Powiedziała, że porozmawia z Piotrkiem, ale nie będzie robić z tego wielkiej afery, bo Adam i tak pewnie niedługo się przeniesie, ponieważ jego rodzice często zmieniają miejsce zamieszkania. Wtedy poczułam coś dziwnego, jakby uczucia Adama przestały mieć znaczenie, bo przecież i tak jest tylko na chwilę w naszym świecie. Minął kolejny tydzień, aż nagle Adam przestał przychodzić do szkoły. Nie pojawił się jednego dnia, ani kolejnego, ani jeszcze jednego. Nie przyszedł już nigdy. Pani powiedziała, że się wyprowadził, ale zostawił coś dla mnie w sekretariacie. Od razu tam pobiegłam i moim oczom ukazała się koperta. W środku był list i zdjęcie dwóch uśmiechniętych chłopców bliźniaków z pluszowymi misiami oraz krótka wiadomość: dziękuję, że mnie wysłuchałaś. Dodał, że przez chwilę znowu czuł się jak brat, że czuł, jakby Bartek mógł go usłyszeć przez moje pytania, a na końcu drobnym druczkiem dopisał, że nie zawsze wszyscy zostają na stałe, ale to nie znaczy, że są mniej ważni. Po odejściu Adama w szkole zmienili plan lekcji i podział ławek, a ja mimo to nadal siadam z tyłu, w miejscu, gdzie siedział Adam. Czasem trzymam w kieszeni małego pluszowego misia, którego zostawił na parapecie przy swoim miejscu. Ma na szyi niebieską kokardkę, a w środku kieszonkę, w której jest malutka kartka z napisem: cieszę się, że o mnie pamiętasz.